Hej ludzie, zanim zacznę odcinek, bo jeszcze nie wiem, bo jeszcze nie będę wiedział, czy zdążę coś nagrać, ale wątpię, więc chcę was się zapytać, czy będę mówił, że jadę do Polski, czy chcę się zapytać, czy byście chcieli taki vlog, jak będę tam podróżował po prostu. Raz tu piszcie w komentarzach, czy tak, czy nie. A więc ja się z wami żegnam i zapraszam na odcinek. Hej, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony mrminepl. To jest kolejny odcinek, tym razem z nowej serii, tak, nowej serii. Jest ona z Minecrafta, niestety. Ciągle to Minecraft. Jest to Mr. Mine Solo.pl. Tak, dziwna nazwa, wiem. Nie miałem po prostu jak innej wymyślić, podłośnie sobie tylko grę, dobra. A więc co? Nie było u mnie żadnego odcinka prawie przez 3 tygodnie. Teraz go nagrywam rano, już zaraz. Ojojoj, dobra, może trochę za głośno mam. Nagrywam go już... Nie. Ja dawałem odcinka przez 3 tygodnie. Czemu? Bo nie chciało mi się nagrywać. I to też jest przyczyna. Też przyczyna jest taka, że właśnie... Cholera. Dobra, co powiem zaraz. Po prostu nie chciało mi się nagrywać, chciałem sobie tylko tak, wiecie, luźno sobie pograć, więc luźno grałem naprawdę bardzo długo i no. A więc dobra, powiem wam też coś, powiem wam o serwerze. Tak, zakupiłem serwer, ponieważ zawsze chciałem mieć swój własny serwer, żeby być takim, wiecie, już założycielem, nie tam adminem, czy tylko, no wiecie, po prostu robieniem co się chce z nim, nie? No to zrobiłem sobie, kupiłem go i dupa. Ale jak dupa? Normalnie. Dobra, niech tak zostanie. Co tam mogą być spadki FPS-ów, bo kurde jest duży teren. Tylko zawsze jak tu będę szedł, to... Mam teraz sobie na 42. A właśnie, powiem wam w ogóle na jakiej paczce ja gram. Gram to na tam HX packu czy coś takiego. Tam Husiek na tym gra. Sobie dodałem tylko jeden mod, ale mam zamiar dodać więcej też modyfikacji. Teraz to jest u mnie 100 modów.
I ta paczka jak na 100 modów, normalnie jest 99. No to się naprawdę dobrze trzyma. Zawsze jak jakieś inne paczki próbowałem, to jakieś tam 40 modów i no, totalne lagi. Ale tutaj jest dobrze. Wszystko fajnie chodzi. Ja sobie tak myślę, żeby sobie zrobić w ogóle domek właśnie w skale. Ponieważ w ostatniej serii tam singla to zrobiłem sobie normalny domek, ale tutaj to sobie zrobię w skale. Tak, bo chciałem, bo tamta stara seria już była nudna, w ogóle grałem na niej naprawdę długo, tyle tych diamentów miałem gdzieś z pół chyba staku, więc nie wiem, nie ma co w sumie. Tak by się tak nudziło bez modów, to tylko takie normalne grania. Tutaj mam, a już jak widzicie znalazłem dwa mob spawnery, pająków i zombie. Więc fajnie, fajnie, będę miał ekspiarkę. Zrobię sobie taką ekspiarkę ze spiderów, tak jak miałem, tak jak zrobiliśmy na Stranded Survival, ponieważ podobała mi się i nawet dobrze działała. Więc przed robieniem też będę musiał sobie obejrzeć ten odcinek, jak dokładnie to rozrobiliśmy. Dobra. To nie będzie taki długi, taki krótki, będzie to trochę tak jakby informacyjny odcinek. Może go jeszcze dzisiaj wrzucę. Chociaż nie wiem. Postaram się dzisiaj wrzucić, przyjdę ze szkoły, go zedytuję i go zrenderuję, no i go zaploaduję na publik od razu. Dobra. Aha, o tym serwerze, tak. Nie polecam strony mineserve.eu, po prostu ona się. Następnym razem jak będę kupował, to na craftserve.pl. Jest o wiele lepsza. Po prostu nie działa mi, w sensie zrobię tak samo jak w tutorialach, wszyściutko. Ale chuj. Jak to chuj? Po prostu włączam, wszystko tam mam, cały tam silnik zainstalowany, nie no, włączam, działa, no i wchodzę na Minecrafta, no i nie jest włączony. Więc ja się pytałem, czy ktoś inny może wejść i też nie mogą inni wejść. Nawet ja nie mogę wejść, ponieważ no nie jest włączony. Więc ja tego kurwa nie rozumiem.
Dlatego mówię, kurwa, ja to pierdolę, spierdalam stąd, w ogóle nie będę się z tym kurde jebał. Tylko kasę straciłem, ile tam 30 zł, to nie leży też na ulicy. Ale no, trochę chujnia z tymi właśnie serwerami. Ale dobra. No trudno. Następny kupię to za długi czas, jak będę miał w końcu swoją kartę, bo mam swoją, tylko nie mam, wiecie, numeru karty, tylko że wiecie, że do sklepów se mogę, w sklepach se kupować. No i tak ja tam. A i dobra, powiem wam trochę, co zrobiłem przez ten czas, jak nie nagrywałem właśnie w tej nowej serii. Zrobiłem sobie ją chyba wczoraj, jak widzicie. Kurczę, ja nie widzę, ponieważ mam tam FPS-y, może tak, nie. No w lewym górnym rogu tam widzicie, ile już dni spędziłem, Minecraftowych dni oczywiście. Nie. Nie wiem. Co nie wiem. Kurde, już ze mną nie nagrywałem, więc nie wiem, o czym mam mówić. Ale dupa, no i się ściąłem. Tak, o właśnie. Byłem w kopalniach, tam szukałem, rozjebałem jeden Battle Tower. Zginąłem, nie wiem, 6 może razy straciłem. Miałem level 28, straciłem, potem miałem 16, straciłem i tak dalej. To był taki boss, tylko ja wziąłem na peaceful, ponieważ musiałem szybko zapieprzać po moje itemy. A to było w chuj potworu, więc nie chciałem, żeby mnie czego zabijali, żeby moje itemy nie znikły. No to, że tak powiem, nie rozjebałem do końca tej Battle Tower, ponieważ ten boss zniknął. Co się mogłem spodziewać, ale myślałem, że się zespawni. Więc taka trochę dupa, tu też był Beast, elf tam taki. I też go nie ma. A chętnie bym chciał go zabić, ale to musiał mieć na pewno lepszy ekwipunek niż teraz mam. No to taka trochę dupa, no. Ale cóż, trudno. Tak, co robiłem podczas gdy nie nagrywałem? Po prostu grałem. Grałem w Far Cry'a naprawdę bardzo długo, ale potem spauzowałem na długi czas i zacząłem. Niedawno była, pamiętacie może, przecena na Steamie na gry z Rockstara, to ja sobie kupiłem tą paczkę z GTA. Zrobiłem też screena na Facebooku, zapraszam oczywiście do lajkowania mego fanpage'a na Facebooku.
I tak, po prostu grałem, przeszedłem The Gay Tony. Naprawdę zajebista fabuła, a ten The Lost Damage, coś takiego, to już mi się za bardzo nie spodobała. Taka trochę nudna, tylko na motorach się jeździ. Choćby nie w misjach. No i taka nie za bardzo, ale... Więc teraz gram w czwóreczkę, tą zwykłą czwórkę. Wcześniej grałem w Episode of Liberty City. No. Więc myślę, że gra mi się naprawdę bardzo fajnie. Tak. Wiecie, w chuj mam Irona, ponieważ zdobyłem chyba... Tak, zdobyłem. Więc jest ok. Zrobię sobie crafting, położę sobie tam później. Zrobię sobie kilofik i siekierę. O, dobra. Wiem, że w którymś z tych plecakach miałem drzewo. A jak wiecie, 5 diamentów, najpierw znalazłem jeden diament, potem 4. Więc w sumie diamenty bardzo szybko <laughs> znalazłem. Dobra, zostawię te tu wszystkie plecaki. O, już noc, to się prześpię. Kurde, trudno naprawdę tu owce znaleźć, więc musiałem sobie łóżko zrobić z pajęczyn. Zrobiłem sobie, wiecie, z pajęczyn wełnę, no i no. I zrobiłem sobie z niej łóżko. Dobra, ile już nagrywam? Kurczę, znowu mi się ten zoom tej mapy. Ja pieprzę. Nagrywam już 10 minut, to zaraz mniej więcej zakończę. To był taki krótki odcinek informacyjny. Mam nadzieję, że wam się podoba. Już prawie 3 tygodnie nie nagrywałem. Mam jeszcze do zrenderowania 2 filmiki z Mirror's Edge, więc po prostu nie chciało mi się, albo chciałem dać taki update, ponieważ je nagrywałem naprawdę gdzieś, nie wiem, zobaczę później na datę, ale najmniej miesiąc temu, więc pewnie będę mówił tam o rzeczach, których już zrobiłem. Okej, zrobię sobie podwójne częsty. Chyba, że mam 30 FPS, 38, 31. Ale trudno. Potem wykoszę te drzewa. Chociaż wykoszę se... Nie, pozostawię se... Dobra.
Co to jest wpieprze takie rzeczy? Na szybkiego. Łuk zostałem od szkieleta, więc spoko. Myślę, że zaraz zakończę ten odcinek. Kurczę, wziąłem nie ten plecak. To chuj, już się tu przeprowadzę. Pójdę sobie tam. Wezmę te wszystkie rzeczy. Więc przejdziemy się tam szybko i zaraz zakończę odcinek. No. Nie wiem, co tu jeszcze mówić. Zaraz szkoła. Jutro będę miał wolne. W czwartek i piątek. A i będę wyjeżdżał do Polski w poniedziałek. I wrócę, czekajcie. 13 jadę i wrócę w sobotę. Czyli tydzień mnie też nie będzie. Będę jechał do Polski. No. Nie wiem dokładnie po co, pewnie tak, wiecie. No. Kurde, potem będę musiał mieć te wszystkie egzaminy. Więc trochę taka dupa, już wolę wszystkimi ludźmi go zrobić, niż tak sam siedzieć. Nie będzie tam więcej ludzi, ale no. Never mind. Dobra, zapieprzymy sobie łóżko. Try, try, try. Tak, widzicie, fajna taka minimapa. A, i wszystkie linki już wam mówię do paczki, do kanału autora, do Huśka, to już każdy chyba zna. Będą w opisie, więc jakby nie musicie nam pisać o, daj link do paczki, zawsze czytajcie opis, czy tam nie ma. Widzę, że też dużo ludzi na YouTube nie patrzy, ciągle się pyta na przykład o piosenka, jaka to piosenka? No nie patrzą w opis. Oczywiście ja nie mam w opisie, ponieważ nie chce mi się. <laughs> Dobra, to ja myślę, że mam fuj rzeczy. Postawię sobie łóżeczko. Wpieprzę te rzeczy, nie wszystkie, ale większość rzeczy. Tu mamy Projectile Protection 1 z Battle Towera chyba, czy z Mob Spawnera, nie jestem pewien. No dobra. To sobie weźmiemy. Pyk.
Pyk, pyk, pyk. Dobra, nie wiem, co to ja robię, ale dobra. Przepalimy chociaż tam 19 cobblestone'a. Więc ja sobie zrobię jeszcze taki screenshotcik gdzieś na tle, o, na tamtym tle tych pięknych drzew. Drzewek, drzew, nie wiem. A i później zrobi się automatyczną farmę trzciny, ale to później. W ogóle dużo można teraz zrobić. Dla mnie z modyfikacjami zawsze się grało lepiej i będzie się grało. Dobra, to dziwnie zabrzmiało. Dobra, ale kurde, już muszę kończyć. Teraz muszę wychodzić. Szybko, szybko. Zakończymy na tle tych pięknych drzewek. F5, F5, F1. Więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że taki krótki odcinek slash informacje się wam podobały. Zachęcam do oceniania filmu, dodawania komentarzy i o subskrybowania mojego kanału. Więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć!